We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku w Kłodzkiej Szkole Przedsiębiorczości zawiązała się grupa młodzieży działająca przy bibliotece szkolnej, która postanowiła poprzez rozmaite akcje i działania promocyjne zachęcić kolegów do kontaktu z książką. Grupa bardzo prężnie działa do tej pory, organizując szereg interesujących akcji. Jednym z pomysłów okazały się spotkania czytelnicze.
Wcześniej też były spotkania czytelnicze, były też wystawy fotograficzne, bo szczerze mówiąc nasza szkoła bardzo często udziela się w różnych akcjach organizowanych też przez inne szkoły. Zaprosiliśmy też dzisiaj na spotkanie dzieciaczki Mole Książkowe przy herbatce, którzy dzisiaj też zaszczycili nas właśnie swoją obecnością tutaj i wszyscy razem działamy, żeby zachęcić wszystkich do czytania.
Spotkanie z Małgorzatą Szumską było bardzo dobrym wyborem, ponieważ uczniów zaciekawiła zarówno jej najnowsza książka Twarze tajfunu, jak również nieco starsza pod tytułem Zielona sukienka.
Zaprosiliśmy panią Małgorzatę Szumską, ponieważ jej historia jest bardzo ciekawa, ponieważ jest wolontariuszką i wyjechała na Filipiny i właśnie dzięki temu wyjazdowi powstała jej książka Twarze tajfunu. Myślę, że jeżeli dzisiaj właśnie odbyło się to spotkanie, jeżeli poznali całą historię powstawania tej książki, poznali różne tragedie ludzi, no to będą chętniej czytać te książki, które opowiadają właśnie o historii innych ludzi, czy też jeżeli chodzi o fantastykę, no to myślę, że można się poczuć, jakbyśmy byli inną osobą taką w książce, jakbyśmy prowadzili dwa różne życia, więc myślę, że zachęcamy innych do czytania.
Czy byłaś miło zaskoczona, że uczniowie Kłodzkiej Szkoły Przedsiębiorczości zaprosili cię na takie spotkanie czytelnicze?
Bardzo miło, zwłaszcza że to jest dla mnie największa frajda, jak mogę mówić raz, że do trochę młodszych od siebie, bo mam nadzieję, że chociaż jednej osobie coś tam zakiełkuje w głowie i może gdzieś ruszy w podróż i będzie siebie realizować. A dwa, że no ja nie byłam co prawda tutaj w szkole, byłam w liceum Chrobrego, no ale Kłodzko jest dla mnie bardzo bliskie. Zresztą jak weszłam, to paru profesorów spotkałam moich dawnych i to jest takie cudowne wracać tak na, na, w dawne miejsca.
Co starałaś się im przekazać przez ten krótki czas?
Mam nadzieję, że chociaż trochę zaszczepiłam taką chęć pomagania i to nie trzeba od razu jechać gdzieś tam w tropiki, żeby pomagać, można pomagać lokalnie. Po drugie to y, dla mnie było dużym odkryciem, że wcale to, czego się uczyłam w liceum, czy czego się uczyłam na studiach, nie było obowiązkowe do realizowania dalszych planów w życiu, że mogą się czuć czasami zagubieni i to nie ma w tym nic złego, bo tak naprawdę ja dopiero teraz koło trzydziestki odkrywam mniej więcej, co naprawdę chcę robić, więc wydaje mi się, że w tym wieku to jest mega ważne.
Spotkanie podobało mi się bardzo, wzruszyło mną na pewno. Zobaczyłam wszystko z innej strony, jak tam jest, ze strony wolontariuszy.
Czy dzięki temu spotkaniu będziesz chciała sięgnąć po książkę Małgorzaty Szumskiej?
Tak na pewno sięgnę, na pewno pójdę, wypożyczę, na pewno przeczytam i myślę, że mi się spodoba.
Dzisiejsze spotkanie było bardzo ciekawe i interesujące. Poznałam życie w, na Filipinach z całkiem innej strony niż do tej pory.
E, bo wcześniej widziałam to tylko w telewizji, a nie wiedziałam, że jest tam aż tak źle. Mam nadzieję, że z tych książek pani Małgorzaty Szumskiej dowiem się jeszcze więcej, bo zaciekawiła mnie ta historia.
Dwie książki zostały już zamówione do biblioteki właśnie o wolontariacie. Jedna zielona sukienka o podróży pani Szumskiej śladami swoich dziadków na Sybir. I tam książkę osobiście przeczytałam, bardzo mi się podoba. Jest napisana takim fajnym, prostym językiem i są to takie troszeczkę wspomnienia dziadków, a zarazem to, co ona przeżyła jadąc tam śladami dziadków. Bardzo fajna książka, polecam, też jest, będzie w bibliotece. Chciałam jeszcze powiedzieć, że tutaj uczniowie, jak rozmawiałam, dwóch co najmniej uczniów się zainteresowało samym wolontariatem i pytało się panią Małgorzatę, w jaki sposób, jak można pojechać na taki wolontariat, jak to wszystko wygląda od strony technicznej, od strony finansowej. Także myślę, że, że zresztą było widać, że wykład się bardzo podobał, młodzież słuchała.
Spotkanie to było całkowicie inne niż te takie nasze spotkania, które są w szkole. Zazwyczaj to jest o książkach, o tym takim, to było coś nowego, wolontariat. Rzecz, która całkowicie mnie inspiruje i napełnia tak do działania. Jak to ludzie, jakby to powiedzieć, tą całość tak napędza, taki dodatkową energię daje. Jak usłyszałem, że jest taka możliwość, że jakiś wyjazd. Wolontariat to dla mnie było takie wielkie wow, że mogę gdzieś pojechać, takie coś, czy jest taka możliwość.
Ja się cieszę, kiedy młodzież czyta książki, jakkolwiek banalnie to brzmi, ponieważ to jest oderwanie się od rzeczywistości, przejście w świat magii i też no, super taki, takie narzędzie poznawcze. A w dzisiejszych czasach jest tym ciężko, bo łatwiej jest obejrzeć filmy. Ja sama mam brata, pozdrawiam go, który wszystkie lektury zna na pamięć, bo oglądał filmy, bo wszystkie już zostały zekranizowane. Więc to jest cudne, kiedy i są nauczyciele, tudzież pani właśnie z biblioteki, która ma taką misję, żeby chociaż trochę nauczyć miłości do książki, no i kiedy młodzież jest na to podatna, bo no mówię, dla mnie sam zapach książki, zapach biblioteki to są takie wspaniałe wspomnienia z dzieciństwa. Ja kupę czasu spędziłam właśnie w bibliotekach i mam nadzieję, że dzięki takim projektom, mówię, przynajmniej część tych osób, które tutaj były, będą chciały czytać książki, niekoniecznie moje, aczkolwiek mam nadzieję, że moje też. <laughs>
Uczniowie zaangażowani w projekt Wkręceni w książkę zapewniają, że jeszcze wiele ich pomysłów czeka na realizację, a spotkania czytelnicze na pewno będą kontynuowane.